Co jest dzisiaj 1 grudnia najważniejsze dla rynków finansowych, to jest oczywiście obserwacja zachowania indeksów giełdowych na samym początku tego miesiąca pod wpływem tego, czy będzie się pozycjonować ryzyko na rajd Świętego Mikołaja, czy będą jakieś czynniki, które będą wywoływały negatywne reperkusje. Przypominam, w przyszłym tygodniu mamy decyzję Fedu w sprawie stóp procentowych. W tym tygodniu mamy sporo danych makroekonomicznych, w tym dane z amerykańskiego rynku pracy oraz inflację PCE jako takie najistotniejsze. Rynek może rozgrywać także temat nowego prezesa Fedu, a Kevin Hassett wydaje się, że jest coraz bardziej pewnym, że zostanie namaszczony jako nowy szef Fedu. No i oczywiście, jakie będą reakcje poszczególnych aktywów na takie informacje, które się będą pojawiały. Dlatego też początek nowego miesiąca to jest zwykle także dzień, gdy publikowane są wskaźniki PMI, dlatego też reakcje rynkowe mogą być dzisiaj niezwykle interesujące, dlatego też śledzimy losy rynków i trzymamy rękę na pulsie. A jak będzie, zobaczymy. Pozdrawiam.